No i moi drodzy, jesteśmy już na dachu bazyliki. Tutaj widok z góry. No i moi drodzy, 6 rano. Idziemy tu z Karolem. Dziewczyny za nami nas gonią. Idziemy do Bazyliki Świętego Piotra. Dzisiaj msza przy grobie Jana Pawła II po polsku. Idziemy zająć kolejkę do wejścia do bazyliki. Po mszy jesteśmy umówieni na wejście na sam szczyt, na kopułę. Karol, jak nastawienie, damy radę? Ciężko jest, na razie jest ciężko, ale będziemy się starać. W planach jeszcze jest zwiedzanie bazyliki i zejście do krypt na dół. Idziemy. Doszliśmy na plac Świętego Piotra. Jeszcze cisza, pusto. Nikogo nie ma. Plac jeszcze zamknięty, ale już powoli ludzie zaczynają tutaj dochodzić. No i co, czekamy, rozkładamy się ze śniadaniem. Mamy tutaj bułeczki, coś do picia. I czekamy na otwarcie i na wejście do środka.
No i moi drodzy, jesteśmy już na dachu bazyliki. Tu za plecami widzimy figury z portalu przedniego. Tu nasza rodzinka cała. Carlo, pokaż się. A w tle za nami kopuła. Piękne słońce, piękne niebo. Super widoki. No i pokażemy je Wam z góry. No moi drodzy, na dach udało się wjechać windą, ale teraz już czekają nas tylko schody, więc wchodzimy do góry. Wycieczka za nami idzie cała. No jesteśmy coraz wyżej.
Tu ciepło, a tu ciepło.
Nasza wycieczka.
Słuchajcie, to jest ogrzewane okno w ogóle. Wejdziemy od drugiej strony.
Wchodzimy. I tak właśnie prezentuje się wejście już na kopułę. Teraz już kręcone schody. Tu nasza wycieczka. Mama, pokaż się. Są wszyscy.
Jeszcze idę.
Tutaj mamy takie okienka.
Ja poczekasz?
Lekka zadyszka.
No poczekajcie, żebyśmy razem szli.
A wycieczka trochę już narzeka, że ich nogi bolą.
Nie.
Mama gdzieś nam się zgubiła.
Mama na samym dole.
Gdzie jest mama? Idzie czy zrezygnowała?
Idę tylko.
Jest mama, wczłapuje się. Tutaj mamy jakieś większe okno. No i tak to się prezentuje.
No, wysoko jesteśmy.
Widać plac Świętego Piotra.
Weź parasolkę zostaw.
Idziemy dalej. Teraz naszą wycieczkę prowadzi Tosia, ale jesteśmy już w kopule. Popatrzcie, nie wiem, czy to widać na kamerze, ale już musimy iść pochyleni na prawo, bo ściany już proste nie są. Widać to zakrzywienie kopuły. Nie obracajcie ekranów, po prostu ściany w stosunku do podłogi są tak już przekrzywione. Wchodzimy dalej.
Ja czekam chwilę, boję.
Mama została gdzieś z tyłu, Karol. Chodź, idziemy.
Ja czuję trochę takie jakby.
Nie, następne schody.
Następne schody. O, teraz kręcone dla odmiany.
Ale zobacz. Idziesz? Bo się boję.
No, tu taka lina, żeby się złapać. Schody już bardzo wąziutkie.
Bardzo.
No.
Strasznie boję.
No, na szerokość ramion jest ciasno. Ale idziemy. Karolo, dajesz radę?
Ja jestem na szczęście.
Karol dzielny.
Dobra, ja jestem na szczęście chudutki.
I uwaga, nagroda. Piękny widok.
Nagroda? Lody.
Zobaczcie tutaj aula Pawła VI, na której byliśmy wczoraj. Spotkać się z Ojcem Świętym. Przejdziemy dookoła. No i obejrzymy tą panoramę piękną Rzymu. Tutaj widok z góry. Tam przy tych figurach na dole byliśmy przed chwilą. Wschodzące słońce. Pięknie. Warto było wchodzić po schodach. I tutaj mamy widok na Muzea Watykańskie. Kaplica Sykstyńska. Tak to się prezentuje. Apartamenty papieskie, z której w oknie papież odmawia Anioł Pański. No i widok na plac z góry. Jeszcze mało ludzi, wcześnie rano, jest dopiero 8 godzina. Teraz mamy widok na ogrody papieskie. O, w cieniu kopuły widać radio watykańskie i dalsza część tutaj ogrodów.
Moi drodzy, wycieczka na kopulę. Tutaj tak się prezentuje. A powiem Wam, że również widać tutaj, o, świeci słońce mocno, widać wlepy, także byli tu nasi, jak to mówią. No jest pięknie. Wschodzące słońce, wygląda to pięknie. Nasza wycieczka już po tych pięknych widokach schodzi na dół. Po tych wąskich, kręconych schodach. Naprawdę powiem Wam, jest wąsko. Ale widoki wynagradzają wszystko.
I ja się boję. Kręcony.
Schodzimy na dół, a idziemy pod górę. Takie to dziwne jest. No ale zaraz jeszcze wejdziemy na dach bazyliki i spróbujemy sfilmować bazylikę z góry. I jesteśmy na wysokości dachu, na kopule i taki widok mamy z góry, z nad bazyliki. Widać ołtarz. Bazylika jeszcze pusta. Nie ma jeszcze pielgrzymów. Wcześnie rano. A my już jesteśmy na górze, chyba jako pierwsi albo jedni z pierwszych. Widzimy mozaiki, kopuły, które również widać z dołu bazyliki. A tutaj możemy popatrzeć na to wszystko z bliska, spojrzeć na dół. No robi to duże wrażenie z każdej strony, czy patrząc z dołu, czy z góry. No ogrom bazyliki jest, można by powiedzieć, że przepastny.
No i stojąc tu na górze można dokładnie zobaczyć, co przedstawiają mozaiki znajdujące się na kopule Bazyliki Świętego Piotra w Watykanie. Jesteśmy już na dole bazyliki. Zwiedzamy, jak to wygląda. Widać kopułę, sklepienie dachu. Idziemy przez bazylikę i tutaj wchodzimy do kaplicy Świętego Sebastiana, gdzie znajduje się grób Jana Pawła II. Na mszy dzisiaj rano nie nagrywałem. Teraz jest trochę spokojniej. Widać grób i obraz Świętego Sebastiana. Idziemy dalej bazyliką. Wszędzie widać właśnie te sklepienia, kopuły znajdujące się nad bazyliką. Duża ilość fresków. No, pięknie to wygląda. Widzimy tutaj od góry grób Świętego Piotra, na którym zbudowana jest bazylika.
Możemy tutaj sobie spojrzeć z dołu na kopułę, na której przed chwilą byliśmy u góry, a teraz możemy sobie spojrzeć, jak ona prezentuje się z dołu. I wchodzimy do grot watykańskich, gdzie znajdują się groby papieży. Jesteśmy już w grotach watykańskich i chcę Wam pokazać teraz już od dołu grób Świętego Piotra, na którym zbudowana jest bazylika. Tam w głąb właśnie widać ten grób. Idziemy przez krypty watykańskie i jest pełno sarkofagów papieskich.
Znajdujemy się w przedsionkach do wejścia do bazyliki, a przed nami ukazują się po prawej stronie bazyliki święte drzwi, które są otwierane bodajże co 50 lat z okazji okrągłych lat jubileuszowych. I wychodzimy na plac Świętego Piotra. I jesteśmy już przed bazyliką. Tak się wygląda to od dołu przed wejściem. No i powiem Wam, że nawet w Rzymie można spotkać znajomych.